Tyran wstał. Herod. Panie, cała Polska młoda wydana w ręce Heroda! Co widzę? Długie, białe, dróg krzyżowych biegi. Drogi długie nie dojrzeć przez puszcze, przez śniegi. Wszystkie na północ. Tam, tam, w kraj daleki. Płyną jak rzeki. Patrz! Po drogach leci tłum wozów, jako chmury wiatrami pędzone. Wszystkie tam, w jedną stronę! Ach, panie, to nasze dzieci! Tam, na północ! Panie! Panie! Takiż to ich los? Wygnanie? I dasz ich wszystkich wygubić za młodu? I nasze pokolenie zatracisz do końca? Patrz, to dziecię uszło. Rośnie. To obrońca, wskrzesiciel narodu z matki obcej. Krew jego dawne bohatery, a imię jego będzie czterdzieści i cztery. Panie, czy jego przyjścia nie możesz przyspieszyć? Lud mój pocieszyć? Nie! Lud wycierpi. Widzę ten motłoch, tyrany, zbójce biegają, porwali mój naród związany. Na trybunał, tam zgraja niewinnego wciąga. Na trybunale gęby, bez serc, bez rąk. Sędzie, to jego sędzie! Ukrzyżuj! On cesarza koronę znieważa. Ukrzyżuj, bo powiemy, żeś ty wróg cesarza.
Ach, panie, już widzę krzyż. Ach, jak długo, długo musi go nosić. Panie, zlituj się nad sługą. Daj mu siły, bo w drodze upadnie i skona. Krzyż ma długie, na całą Europę ramiona. Z trzech wyschłych ludów, jak z trzech twardych drzew ukuty. Mój kochanek już głowę konającą spuścił, wołając: Panie, panie, za coś mnie opuścił? On skonał. Ku niebu, on ku niebu, ku niebu ulata! I od stóp jego wionęła biała jak śnieg szata. Spadła. Szeroko cały świat się w nią obwinął. Mój kochanek na niebie sprzed oczu nie zginął. Jako trzy słońca błyszczą jego trzy źrenice. I ludziom pokazuje przebitą prawicę. Któż ten mąż? To namiestnik wolności na ziemi widomy, a życie jego trud trudów, a tytuł jego lud ludów. Z matki obcej krew jego dawne bohatery, a imię jego czterdzieści i cztery. Sława, sława, sława!